Robi wrażenie.
Wrażenie. Ale i walnęło.
Ale walło.
Mamusiu.
Dobra, chodź, idziemy do środka.
Tam z 10 metrów tam na legalu jest.
Widzowie, zostawcie suba, bo generalnie żeśmy tu przejechali chyba 15-20 kilometrów.
Rykowne. No, więc przydałby się subik, żeby tak ryzykować zdrowiem dla was.
Chodź. Ja pierdolę.
Ej, stary, tam są jakieś papiery, chodź zobaczymy.
Jest.
Ej, żebym się wystraszył.
Technologia z Power. Weź tu staw. Zostawcie suba, serio. Przepraszam, że tak długo filmu nie było, ale teraz wracamy z regularnością. Ej, idziemy teraz na górę? Tędy, tędy, tędy. Patrzcie. Ale zajebiście. Ej.
No.
Tak słabo.
Wow.
Dobra, chodź, idziemy.
Idziemy.
A, dla snajpera.
Ej, właśnie dobre okienko na snajpy.
Dla snajpera. No, dobra, idziemy.
Ale ryzykujemy życie, masakra. Ej, stary! Wiesz, do czego to jest? To jest takie do drewna, co się podpinało do koni i koń przez to ciągnął drewno.
To?
No,
Ej, idziemy teraz na dół.
nie, do piwnicy.
Chodź. Nie bój się, chodź.
Nie, ja nie mam psychy. Przepraszam widzowie, ale nie, ja tam nie idę.
Chodź, tu, ale tu wszystko widać, chodź. Ja będę pierwszy.
Nie, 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 nie.
Chodź.
Proszę, nie idźmy tam. Jesteśmy widzowie na dole.
Jak często. To wszystko stare jest. Teraz, ej, daj, rzucisz to do studni.
Nie, nie.
Tak.
Wiesz, jakie to może być cenne? Wiesz, ile to ma lat?
Sprzedasz to.
Sprzedam to komuś. Widzowie, widzicie, byliśmy w opuszczonym domu.
A teraz chodźcie tu. W sensie tutaj nie wejdziesz tak za bardzo, ale można zobaczyć, tutaj też coś znajdziemy. Patrz, tam są takie zarąbiste widoczki. Naprawdę, docencie to. Będziemy teraz bardziej hardkorowe filmy wrzucać. O kurde. No patrz, to jest ten. To jest z piasku, nie?
Nie, to jest glinianka.
Ej, tam kurde jest góra. Dobra, schodzimy. Nie wiem, czy tu nie wejdziesz. W sensie można spróbować tu wejść. Chodź. Ale chodź tu. Czekaj. Ja chcę kurwa to wziąć. Ty, co to jest? Chodź tu.
Ej, patrz.
<laughs> Co to jest tu? Takie coś. Tutaj takie.
Butelka. Ale patrz, patrz tutaj. Worki zaschnięte z betonem.
Zarąbiście tam jest. Bo ja żem zrzucał, to teraz ty se zrzuć takie.
No i odjeżdżamy. No.
Czekaj, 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 muszę to nagrać. Ale walło.
Co, jedziemy?
Dobra, czekaj, na koniec zrobię gwiazdę.
No. Widzowie, teraz jesteśmy nad rzeczką. Tak, nad rzeczką, dobrze słyszeliście. Jest bardzo zimno, ale jesteśmy nad rzeczką. I coś zauważyliśmy. To jest chyba coś do skakania na rower. Takie hopy.
Paweł jumper tu skaka.
Tak, to są bale do skakania.
A co jest tu jest napisane? Sobótka 2020.
No. Widzowie, coś znaleźliśmy. Nie wiem, co to jest. Jakieś ruiny.
O wow! Ale se wal... Ty, to jest to kujące! Tu. Co to jest? Wow. <laughs> O.
Nie zgubiłeś przypadkiem buta?
Jak zgubiłeś, to się proszę odezwać.
Tak.
Zostawcie suba i łapkę, to wybudujemy sobie dom i będziemy nagrywać. Chodź, idziemy na rzeczkę. Ciężko będzie się przedostać na drugą stronę. Trzeba chyba normalnie przyjechać.
No. Ojej, jakie błoto. Ale...
Nara.
Nara.